Film dofinansowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku.
W potocznym rozumieniu obszary wodno-błotne, czyli mokradła, to bagna, błota i torfowiska. Po przyjęciu w 1971 roku Światowej Konwencji o obszarach wodno-błotnych pojęcie to rozszerzono o naturalne i sztuczne zbiorniki oraz cieki, a nawet przybrzeżne wody morskie. Wędrówki po pomorskich mokradłach to szansa bliskiego kontaktu ze światem przyrody mało skażonym cywilizacją. Mokradła są siedliskami wielu zróżnicowanych gatunków roślin oraz zwierząt, zachowując przy tym niepowtarzalne walory krajobrazowe. To w zasadzie nie jeden, lecz wiele odmiennych światów. Pomimo że mokradła to obszary przejściowe między wodą a lądem, to decydującą rolę odgrywa tu woda, a często po prostu jej niedostatek.
Woda krąży w przyrodzie i ten obieg jest zamknięty. Niestety tak samo jak w organizmie ludzkim, jeżeli skaleczymy się, to krew ucieka. Jeżeli w przyrodzie spowodujemy niewłaściwe przemieszczanie się wód, to te wody popłyną w kierunku, w którym nie powinny. Mogą miejscowo podtopić drzewostany, lasy, pola, ale mogą również spowodować w innym miejscu wystąpienie suszy, ponieważ odpłyną z tamtych miejsc.
Mokradła są naturalnymi rezerwuarami wody słodkiej. Jej globalny deficyt sprawił, że ze szczególną uwagą zaczęliśmy obserwować i analizować procesy zachodzące na obszarach wodno-błotnych. Natura coraz rzadziej jest w stanie własnymi siłami przeciwdziałać zmianom zachodzącym na mokradłach. Na Pomorzu pomagamy jej w tym, obejmując specjalną ochroną wiele obszarów wodno-błotnych.
Polska w średniowieczu była krajem bagien. Była krajem, którego nie można było zdobyć, ponieważ przez te bagna ciężko zbrojnym rycerzom Zachodu było bardzo trudno się przedostać. Natomiast Słowianie, którzy na tych terenach się osiedlali, mieli swoje ścieżki, lekkie uzbrojenie, lekkie ochronne pancerze, najczęściej ze skór, potrafili przez te bagna przechodzić. No niestety, renesans z gospodarką rolną, gospodarką leśną, źle prowadzoną, doprowadził do tego, że odwodniliśmy znaczne obszary naszego kraju. Bagien w tej chwili mamy bardzo mało.
Skutecznie odwodnione tereny podmokłe dały ludziom nowe areały pól uprawnych i pastwisk. W następstwie wprowadzono nowe gatunki roślin oraz zwierząt. Sięgnięto też po zasoby ukryte pod powierzchnią, kredę łąkową, rudę darniową, a zwłaszcza torf, podstawowy zasób mineralny torfowisk. Torf to najmłodsza geologicznie postać węgla. Nic dziwnego, że przez wieki służył jako opał. Strukturę złoża torfowego najlepiej widać na obszarach jego przemysłowej eksploatacji. Najczęściej stosowaną techniką jest mechaniczne frezowanie kolejnych centymetrów pokładu torfu. Inne jest też obecnie jego przeznaczenie. Już nie opał, a cenny surowiec dla ogrodnictwa, rolnictwa, a nawet medycyny. Po zakończeniu przemysłowej eksploatacji wyrobisko szybko wypełnia woda. W ślad za nią pojawiają się rośliny i zwierzęta. Jest to już jednak całkowicie inne siedlisko niż poprzednio. Przykładem szczególnej wrażliwości obszarów torfowiskowych jest Staniszewskie Błoto. Jeden wiek wystarczył, aby bezleśne mszary na obszarze torfowiska kopułowego o grubości warstwy torfu dochodzącej do 11 metrów przekształciły się w bory bagienne. To skutek działań odwadniających i to pomimo, że na części terenów już ponad 100 lat temu ustanowiony został rezerwat. Obecnie obszar ochronny obejmuje około 130 hektarów, na których podjęto pracę nad odtworzeniem pierwotnego środowiska.
Tego typu działań na Pomorzu jest znacznie więcej. Dużym, bo ponad 800-hektarowym obszarem chronionym są bagna izbickie.
Praca w tym rezerwacie jest dosyć specyficzna, ponieważ jest on objęty ochroną czynną. Zabiegi ochrony czynnej polegają na tym, ażeby z płatów wrzosowiska usuwać brzozę i sosnę i te płaty odsłaniać, tak jak tutaj widać. Te zabiegi niestety trzeba często powtarzać, dlatego że gatunki świetnie sobie tutaj radzą, świetnie się czują i się odnawiają. A ten rezerwat jest o tyle trudny w tym gospodarowaniu, że jest poprzecinany całym mnóstwem rowów melioracyjnych. Tereny tego torfowiska były wykorzystywane niegdyś przez ludność miejscową, głównie do pozyskiwania torfu do lat 60., a w mniejszym stopniu zdarzało się, że do lat 80.
Podobnej wielkości obszarem torfowiskowym są bielawskie błota. Wchodzą one w skład rezerwatu przyrody Bielawa. W jego granicach mamy ponad 700 hektarów torfowisk typu bałtyckiego.
To jest miejsce, które faktycznie jest zagłębieniem na wyniesieniu. To jest miejsce, które powstało w okresie ostatniego zlodowacenia, w momencie, kiedy lądolód topniał. Pozostała olbrzymia bryła lodu, która dla nas w zasadzie jest niewyobrażalna, bo ona miała prawdopodobnie 2 km wysokości. Rozległa była też na 2 km, czyli ten cały obszar bielawskich błot. I to, że ta bryła sobie powolutku topniała, spowodowało utworzenie niecki, która była cały czas zasilana tą wodą z lodu topniejącego.
Tysiące lat ekspansji roślinności, początkowo wodnej, a później bagiennej i lądowej, doprowadziło do przeobrażenia jeziora w torfowisko.
To, co jest najbardziej szczególne w tym konkretnie torfowisku, to przede wszystkim otwarta przestrzeń, nagromadzenie gatunków specyficznych dla torfowisk wysokich oraz nagromadzenie ptaków wodnobłotnych, jak również to, że jest to miejsce strategicznie istotne dla ptaków, które migrują. Ptaki migrujące mają swoją trasę do przebycia. W czasie tej trasy potrzebują miejsc odpoczynkowych, w których mogą najeść się i odpocząć, zwykle przez kilka dni. I w tych miejscach nabierają siły, żeby pokonać kolejny odcinek. Jeżeli my jako ludzie zagospodarujemy wszystko i uniemożliwimy im takie miejsce odpoczynku, one po prostu nie przelecą następnego etapu podróży, no i zginą.
Niedaleko od Bielawy, w ujściu rzeki Redy, położony jest rezerwat Beka. To inny przykład pomorskich mokradeł. Tworzą je podmokłe łąki z roślinnością słonolubną oraz płytkie przybrzeżne wody Zatoki Puckiej. Beka to jedno z ważniejszych na Pomorzu miejsc przystankowych na trasie migracji ptaków brodzących. Piaszczyste łachy u brzegów zatoki to ulubione miejsce rybitw i mew. Nie brakuje też kormoranów, które na Bekę przylatują z okolic Swarzewa, gdzie na klifowym brzegu gniazduje ich kolonia. Wiosną i latem podmokłe łąki, poprzecinane kanałami i rowami melioracyjnymi, przyciągają bociany oraz czaple. Stałymi bywalcami ujścia Redy są również żurawie oraz różne gatunki kaczek i gęsi. Gościem na przelotach są na przykład skandynawskie bernikle białolice. Dużo liczniej goszczą u nas gęsi gęgawe, gatunek będący przodkiem gęsi domowej. Na polowania przylatują duże ptaki drapieżne, myszołowy, rybołowy i bieliki. Podobny charakter mają położone między Jeziorem Żarnowieckim a brzegami Bałtyku piaśnickie łąki. Tu również cały system rowów i kanałów melioracyjnych przecina wzdłuż i wszerz tereny podmokłe. Wody jest na tyle dużo, że nawet łabędzie decydują się na gniazdowanie i wychowywanie młodych. Liczne gryzonie, a także ptaki, zwłaszcza w okresie składania jaj i wyprowadzania piskląt, przyciągają na łąki płochliwe lisy. W dalekich łowieckich wyprawach nie przeszkadza im nawet otwartość terenu. Bliskość lasów i łąk dobrze służy jeleniom, sarnom czy dzikom. Łąki je karmią, a las daje im schronienie.
Woda w lesie jest w naturalnym obiegu. Zaczynamy od opadów. Zaczynamy od tego, że padają deszcze, że pada śnieg, ten śnieg się roztapia. Woda zaczyna wsiąkać w glebę. Przesiąka do pierwszego poziomu tak zwanych wód gruntowych albo pierwszego poziomu wodonośnego. Tam przemieszcza się w glebie do kolejnych obniżeń terenowych, do kolejnych zbiorników. Nad jeziorami czasem możemy spotkać miejsca wysięków źródliskowe. Tam nie powinno się wchodzić, ponieważ są to naturalne, przefiltrowane ujścia wody z gleby. Te wody zasilają jeziora, zasilają zbiorniki powierzchniowe, zasilają również bagna.
Rezerwaty źródliskowe zapewniają ochronę nie tylko krajobrazów, lecz również rzadkich na Pomorzu roślin, jak na przykład skrzyp olbrzymi. Od wielu lat w pomorskich lasach realizowany jest program małej retencji. Największą inwestycją było odtworzenie dawnych jezior w nadleśnictwie Kaliska, dzięki wykorzystaniu kanału zbudowanego 170 lat temu.
Ten kanał jest to kanał Czarnowodzki. Jego historia sięga XIX wieku. Został wykopany w latach 1842-1846. Zamysłem było wybudowanie kanału łączącego Jezioro Wdzydzkie z kompleksem Czarnowodzkich Łąk. W tamtym czasie na tym terenie praktycznie nie występowały w takiej ilości lasy jak teraz. Została stworzona taka sieć nawadniająca łąki i pola tych słabych, piaszczystych gleb.
40 lat temu poziom wód gruntowych w okolicznych lasach znacznie się obniżył. Zaczęły wysychać śródleśne jeziora, bagniska i rowy. Pomysł, by zasilić je wodą z kanału, był pionierski. Do pierwszego z odtworzonych jezior, Białe Błota, wodę doprowadzono rurociągiem.
W sumie udało nam się odtworzyć około 90 hektarów jezior oraz około 45 hektarów bagien i mokradeł. Odtworzenie jezior i bagien zmieniło również w bezpośrednim sąsiedztwie mikroklimat, drzewostanie w postaci mgieł i rosy. To również zwiększyło wilgotność powietrza, co pozwoliło na wprowadzenie i odtworzenie na te tereny cisa pospolitego, który jeszcze w średniowieczu był bardzo powszechny, a w wyniku eksploatacji przez człowieka i zmian klimatycznych zaczął on powoli ustępować. Cis pospolity nie jest gatunkiem, który ma bardzo wysokie wymagania w stosunku do żyzności gleby. Dla niego ważna jest wilgotność powietrza.
Po zasileniu przepływowych zbiorników małej retencji wodami kanału Czarnowódzkiego pojawiły się w nich też nowe gatunki roślin i zwierząt wodnych. To rezultat większego natlenienia i wyższej przejrzystości wody niż w większości zamkniętych jeziorek śródleśnych, w których praktycznie nie spotyka się ryb. Jednak w kilku mokradłowych oczkach na terenie Kaszubskiego Parku Krajobrazowego występuje rzadki gatunek chroniony, strzebla przekopowa, zwana też błotną. Czasami towarzyszy jej karaś. To gatunki wyjątkowo odporne na niski poziom tlenu w wodzie. Przejrzyste wody przepływowych jeziorek sprzyjają zróżnicowaniu podwodnej roślinności. Obok typowo bagiennych torfowców i moczarek występują wywłóczniki, rogatki i rdestnice. Liczniej pojawiają się także ryby. Najczęściej są to płocie i wzdręgi. Ich obecność przyciąga szczupaki, które czyhają na swoje ofiary w ukryciach, na przykład pod liśćmi grzybieni i grążeli. Powalone pnie drzew tworzą stabilne podłoże dla nadecznika stawowego. Ta rodzima gąbka słodkowodna swoim występowaniem potwierdza wysoką czystość wody. W zbiornikach i wolno płynących ciekach tworzy rozbudowane kolonie przypominające tropikalne koralowce.
Bez wody nie ma życia. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby nie realizować małej retencji wodnej czy dużej retencji wodnej, ale przede wszystkim musimy ją realizować mądrze. Realizacja wielu małych zastawek, małych zbiorników wodnych rozłożonych równomiernie na dużej przestrzeni jest najbardziej korzystną dla zasilenia lasu, jak również terenów przyległych.
Powrót wody na leśne mokradła to również masowy powrót płazów. To najstarsza grupa kręgowców, bardzo charakterystyczna dla wszystkich obszarów wodno-błotnych. Choć płazy mogą spędzać na lądzie większą część roku, to do rozrodu potrzebują wody. Jednymi z rzadziej spotykanych obecnie na Pomorzu są traszki, zwyczajna i grzebieniasta. Dla nich dużą szansą są stawy małej retencji z bogatą podwodną roślinnością. Część płazów ściąga do mokradłowych oczek z miejsc swojego zimowania, pokonując nawet kilometrowe odległości. Żaby trawne i ropuchy mogą na to zdecydować się jeszcze pod koniec zimy. Kilkanaście kolejnych tygodni po godach to na mokradłach czas rozwoju nowego pokolenia pomorskich płazów. U żab trawnych skrzek przyjmuje formę dużych galaretowatych brył, pływających pod powierzchnią wody pośród torfowcowej roślinności. Skrzek ropuchy szarej ma postać długich sznurów. Samice zawieszają je pod powierzchnią wody, na roślinach lub zatopionych gałęziach. Jeszcze inaczej jest w przypadku żaby moczarowej. Jej skrzek w postaci niezbyt dużych, galaretowatych kul składany jest na płytkim dnie. Od momentu złożenia jajeczek do wyklucia kijanek upływa zwykle od 7 do 10 dni. Mniej więcej do połowy lata trwa proces przeobrażania się kijanek w żabki i ropuszki. Bogate życie toczy się także wokół mokradeł. Wilgotne miejsca często odwiedzane są przez jaszczurki.
Dla wielu owadów i pajęczaków cały cykl biologiczny związany jest z mokradłami. Zaloty samca pająka ogrodowego do dużo potężniejszej samicy są ryzykowne. Nieumiejętne szarpanie jej sieci może sprawić, że zamiast szczęśliwym tatą stanie się upolowaną ofiarą. Tym razem do żadnej konsumpcji nie doszło. Owady i pajęczaki opanowały wszystkie mokradła, zwłaszcza śródleśne. Tu przychodzą na świat, żyją, przekazują geny kolejnym pokoleniom i w końcu giną. Są wszędzie, na lądzie, w powietrzu, na powierzchni wody i pod nią. Jak ta rzadko obserwowana drapieżna topielnica. Wiele gatunków ptaków typowo wodnych, jak kaczki czy perkozy, spędza na mokradłach większość roku, a nawet na nich zimuje. Dla migrujących gęsi mokradła stanowią jedynie krótki przystanek na trasie przelotu. Jesienią na torfowiskach gromadzą się żurawie, szykując do dalekiej podróży na południe. Staramy się zachować dla nich wszystkie te miejsca.
Chcielibyśmy, żeby dzięki naszym zabiegom to torfowisko zaczęło spontanicznie się odtwarzać. No niestety pewne rzeczy musimy technicznie wykonać, musimy odwrócić te techniczne działania, które wykonał człowiek wcześniej w celu odwodnienia torfowiska. Wszelkimi możliwymi sposobami staramy się zatrzymać wodę na torfowisku. Między innymi na przykład parę lat temu został wkopany ekran foliowy na granicy rezerwatu, po to, żeby woda z rezerwatu nie uciekała do kanału Bielawa, nie uciekała też na grunty sąsiednie.
Nie możemy zapominać również o bardzo ważnej roli, jaką odgrywają na terenie tego rezerwatu zwierzęta. Mam na myśli głównie jeleniowate, które bardzo nam pomagają w odsłanianiu roślinności. Na terenie tego rezerwatu bóbr jest bardzo, bardzo pożądanym zwierzęciem. Udało mu się zrobić już wiele dobrego, wykonuje za nas ogromną robotę i dzięki niemu nie musimy budować już tak wielu tych zastawek, ponieważ on świetnie lokalizuje te miejsca, w których wodę można zatrzymać i tam buduje swoje tamy.
Ślady bobrzych inżynierów można już spotkać na całym Pomorzu. Jesienią ścinają nawet grube drzewa, by zedrzeć z nich korę do zimowej spiżarni. Nie wszyscy są jednak zadowoleni ze sposobu, w jaki bobry potrafią przekształcać środowisko pod swoje potrzeby. Mówiąc o ochronie bioróżnorodności przyrody, nie możemy zapomnieć o niewielkich obszarach, tak zwanych użytkach ekologicznych. Kilkadziesiąt metrów od trójmiejskiej obwodnicy skutecznie chronione jest siedlisko salwinii, jedynej polskiej paproci pływającej. Kilka kilometrów dalej użytek Migowska Bielawa, do którego ciągle starają się przychodzić sarny, został całkowicie stłamszony przez osiedla mieszkaniowe. Urzędy powołane do ochrony przyrody przerzucały się odpowiedzialnością za ten stan rzeczy. Oby taki los nie spotkał pobliskiego wróbla stawu. Nie ma statusu użytku ekologicznego, ale dzieci ciągle mogą tu cieszyć się różnorodnością ptasich przedstawicieli. Na Pomorzu są miejsca, gdzie zwierzęta i ludzie potrafią wspólnie egzystować.
Człowiek zdominował krajobraz i rezerwaty są jednym z takich naprawdę niewielu miejsc, gdzie te gatunki, które się nas boją lub które są wrażliwe po prostu na antropopresję, mogą żyć i rozwijać się.
Pamiętajmy, że zachowanie zróżnicowanych obszarów wodno-błotnych to zachowanie bioróżnorodności świata zwierząt i roślin na Pomorzu. To wartość sama w sobie, którą nie tylko powinniśmy, lecz musimy chronić.
Film dofinansowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku.